Legenda polskiej piłki. Król strzelców, bohater we Francji i Polsce. Poznaj historię Andrzeja Szarmacha, jednego z największych snajperów ubiegłego wieku. Urodził się 3 października 1950 roku. Swoją karierę zaczynał w Polonii Gdańsk, która w 1970 roku zmieniła nazwę na Stoczniowiec Gdańsk, a po 2 latach dołączył do Arki Gdynia. W 1972 roku przeniósł się do Górnika Zabrze. Rozegrał tam 4 sezony, zaliczył ponad 100 występów i zdobył ponad 50 bramek. W 1976 roku dołączył do Stali Mielec, gdzie po raz kolejny popisywał się swoimi umiejętnościami strzeleckimi. W 1980 roku przyszedł czas na podbój francuskich boisk. W barwach Auxerre zdobył 100 goli, co do dziś jest klubowym rekordem. Rok przed wygaśnięciem kontraktu został poinformowany, że jest już za stary i nie będzie grał, więc powinien odejść z klubu. Szarmach przeniósł się wtedy do drugoligowego Guingamp i w 36 meczach zdobył aż 27 goli. Na koniec klubowej kariery występował jeszcze w Clermont Foot w roli grającego trenera. Razem z trzecioligowcem wywalczył awans, a sam po raz kolejny został królem strzelców i udowodnił, jak świetnym był snajperem. W reprezentacji Polski rozegrał 61 spotkań, w których zdobył 32 bramki. Zdobył z nią medal na mundialu i dołożył 2 na Igrzyskach Olimpijskich. W 1976 roku w Montrealu z 6 trafieniami został królem strzelców. Ponad 150 goli we Francji, 3 medale na wielkich imprezach i status legendy. Andrzej Szarmach to nazwisko, którego nie da się zapomnieć.